Czasem trudno ci uwierzyć w swoją wartość, ale chcę, żebyś wiedział, że jesteś wystarczający, dokładnie taki, jaki jesteś. Nie musisz zasługiwać na miłość, szacunek czy akceptację. One ci się po prostu należą. Każdy ma w sobie coś wyjątkowego, a twoja historia, twoje myśli i uczucia są ważne. Wiem, że czasem twój wewnętrzny krytyk jest głośniejszy niż głos życzliwości, ale spróbuj mówić do siebie tak, jak mówiłbyś do przyjaciela, z troską i ciepłem. Każdy dzień to nowa szansa, by zobaczyć w sobie coś dobrego, choćby najmniejszą rzecz. Zasługujesz na dobro, na marzenia, na życie pełne spokoju i radości. A jeśli dziś nie potrafisz w to uwierzyć, pozwól, że ja uwierzę w ciebie za ciebie.